Piotruś, powiedziałeś pani prawdę, nie?
No. No.
Że nie interesują cię zakupy w drogerii.
Nie, nie interesuje mnie Toma Forda perfumy za 600 zł, ale moje są to super.
Powiedział pani, że będzie tylko psikał się. No i tak zrobił. Misiu?
Co? Kamerka.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Vlog numer 1 Bali.
Kolejne 3 miesiące, tym razem na Bali. Mega faza. I lecimy liniami Emirates. Akurat te były najtańsze, chociaż były mega drogie i tak.
Jedne z droższych biletów, jakie kiedykolwiek w życiu kupiliśmy.
No.
No ale co? Nie było tańszych opcji.
W Katarze jest o tyle spoko, że jeżeli masz długą przesiadkę, to ci dają hotel w Doha, w stolicy Kataru. A tutaj Emirates.
Nie postarało się.
Witamy, witamy.
Wstaliśmy na Bali. Musimy załatwić dzisiaj dużo rzeczy. Kantor, karta SIM z internetem, motor na miesiąc musimy wynająć oraz znaleźć swój wymarzony dom. To jest najlepszy kurs, który widzieliśmy, 14 190. No to co, idziemy wymienić.
Dawaj, no.
So I would like to exchange $100. Do you have any like fees or commission? What do you have?
Czyli tak jest tak naprawdę. Dobra. Czyli dzięki. Tutaj mamy pierwszego tipa dla was.
What? We are crazy.
We are crazy?
No, no change because you lied with the exchange rate.
Gość nam mówi, że jesteśmy crazy. To, co jest napisane, to nie odzwierciedla prawdy, ponieważ gość często dolicza sobie tutaj fee. Authorized Money Changer, czyli... Czy to jest authorized? Szczerze mówiąc, gość nam zaproponował najlepszy kurs, ale tutaj walą so shit.
Less than anywhere. Less than yeah. Here?
Czyli jednak gość ma commission, przed chwilą mówił, że nie ma. Ale kiedyś...
Nie, bo on nie ma commission, on ma tax.
Aha, czyli nie commission, tylko tax. Teraz przyjechaliśmy do takiego bardziej zaufanego kantora, nie czegoś takiego, że budka z drewna zbita i siedzi typ podstępny i chce twojego hajsu. Więc proponujemy takie miejsca wybierać. Oczywiście kurs jest niższy.
Ale tylko na pierwszy rzut oka.
To jest kreatywna księgowość, kreatywna matematyka.
Opłata, commission albo tax. Jakkolwiek chcecie to nazwać.
I tutaj prosta matematyka. Jak z kalkulatora. Pamiętajcie też, bo w wielu krajach Azji jest coś takiego, że są bardzo duże nominały i często zero gdzieś ci ucieknie, więc zwracajcie na to uwagę. Tak samo jak gość z kantoru daje wam pieniądze, on daje w taki sposób, żebyście się pomylili. Właśnie taki czeski błąd. Jedno zero tutaj, myślisz, że dał ci milion, dał ci 100 tysięcy, no i tragedia gotowa. Prawdziwa restauracja, Michelin, a nie jakieś tam pierdoły. Takie miejsca to są najlepsze miejsca, a nie tam, wiecie. Co taki kelner jest poważny, że aż ja jestem spięty. Tutaj jest chill, luzik. Rodzinny biznes, zobacz. O, klimacik.
I kokosik najważniejszy.
I kokosik.
Kasia, oglądałaś ostatni odcinek Chirurgów? Derek umarł? Co ta Meredith teraz zrobi sama? No jeszcze Krystyna do Szwajcarii wyjechała. Masakra. Wiesz co, poczekaj, musimy to obgadać, ale ja płacę 9 zł za minutę. Kupię kartę i do ciebie oddzwonię z internetu. No, pa, pa, pa.
Czasami na wakacjach pojawiają się również tak pilne tematy, niecierpiące zwłoki. Dlatego warto mieć internet, aby je obgadać.
Can we buy SIM card in your place?
Yeah.
What company do you have?
Yeah, this the best Telkomsel.
Okay.
The best Telkomsel. This no need passport. It's ready register.
Is signal good?
Yeah, the best.
Okay. It's 9 gigabytes?
To
How much is 9 gigabytes?
125.
Jeśli chcemy doładować sobie kartę, płacimy 185 tysięcy. Więc wszystkiego się dowiedzieliśmy. Pan powiedział nam, że są dwie główne wiodące sieci komórkowe. Jest to XL i Telkomsel. Ta druga jest troszkę droższa, ale słyszeliśmy, że jest dużo lepszy sygnał.
prowadź na nawigacji.
A może by tak dom znaleźć? Plac budowy.
Ale jednak patrz.
Lepiej się zrobiło to.
Pająk pierwszy już od razu biegnie. Widzisz po twoją nogę?
I zobacz.
Masakra.
Co tu zrobić?
No.
Miły, nie? Nie no, git.
Project. Swimming pool project.
Jedziemy dalej. Co tu zrobić? Jest spoko. Nie no, git. Kolejna część naszych przygód w poszukiwaniu lepszego domu. Ikea. Ty tu urządzisz.
I'd like to ask for home 46. We found the...
Yes, it's here.
Okay, so do you have any rooms available? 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 Because we'd like to rent for one month.
We have three type room here.
Okay, may I see?
Room with fan, and we have inside here we have bigger room with air conditioner.
40 stopni to chyba klima się przyda, co? Tutaj. Ładnie. Nawet pachnie. Pachnie. <gasps> Co to jest?
Co jest?
Jakiś owoc.
Madzia?
Yeah, Maja. No,
No it.
No, it, okay.
Ah, it looks nice.
Do you have any room to show us?
Today no have.
Any?
Nie no, git. To jest fajna miejscówka. Zobaczcie. I tutaj tak. Nie no, git. Takie piękną buzię. Zobaczcie buzię. Ja widzę buzię w tym tęczu.
Buzię widzę w tym tęczu.
Tutaj. Fajnie tu jest też. Bardzo fajnie.
Kuchnia. To jest dla nas ważne, żebyśmy mieli gdzie szejka sobie zrobić. O, boss.
Hi. If there's any room available, we can wait if it's necessary. Co tu zrobić?
You want to check the room?
Yeah?
Yes.
Ada kosong.
No internet di situ nggak bisa cek.
Di langsung 10. Kamu kuncinya di sana.
Mereka mungkin mau nginep terus ada yang mau check-in besok di jam 10 loh. Hari ini ada yang check-in loh.
Oh iya, kasih lihat sebentar.
Di
Do you have any for long term?
Ya.
They saw it was so funny.
This is the room.
Jeszcze jeden. Albo dwa. Dobra, idziemy stąd. Bo nie ma wody. Nie ma wody na pustyni.
A jesteś pewny?
Nie czuję basenu tu.
Excuse me.
Nie czuję basenu. Mówi się, że nikt nie widział cię w gorszym stanie i w bardziej kłopotliwych sytuacjach niż pracownik stacji benzynowej <laughs> najbliższej twojego domu, twojego mieszkania. Mamy tutaj najbliżej naszą stacyjkę, 10 tysięcy. Hot dogów raczej tutaj nie zjemy. Ważne, że skuter dalej pojedzie. Ja zła.
Ale co, Piotruś, lubisz tą stację benzynową?
To jest moja ulubiona stacja benzynowa i tu się zbiera punkty i można je wymienić na różne nagrody, na długopisy.
Ale Piotruś mówił, że Walkman to jest to, co by chciał dostać za punkty.
Ha, Walkmana bym chciał.
<laughs> Jedziemy dalej.
A teraz jesteśmy w czymś, w takim tworze, co się nazywa Boutique Hostel, czyli jeżeli masz dużo kasy, a chcesz mieć taki experience jak biedni ludzie, <laughs> w sensie jak backpackersi, czyli taki jak my, powiedzmy, że sobie możesz powiedzieć znajomym, że mieszkałaś i z plecakiem pół Azji zwiedziłaś. Do you have any room that I could see or all of them are?
So basically, the outsider are not allowed to see it.
No i teraz trzeba któreś z tych miejsc wybrać po prostu i się tam instalujemy.
Ale najpierw to wszystko rozpiszemy. Kartka, plusy, minusy.
Na wykresach. Jeszcze tylko motor i jest już super. Ho, jedziemy, no. How much? 700? 70. How much is for one month? Motorek na miesiąc kosztuje 900, ale ten jest troszkę taki lepszy niż te przeciętne, więc myślę, że ceny są tak 700 milion, no.
Na pewno jest ładniejszy. Szkoda, że nie różowy. Ha, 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 ha.
A ja nie chcę zdejmować kasku, ja chcę tak chodzić.
Dobra.
O. Motorbike correct? One month? How much?
700.
How much is for one day? Yeah. 50, 700. Czyli 700 za miesiąc to jest taka cena, którą można osiągnąć. Lub 50 tysięcy za dzień. To jest dobra cena, 700.
Here?
Yes, please.
Yeah, that's my name. Yeah. Yes? Mamy skuter wreszcie, zamówiliśmy sobie na miesiąc. Na co musicie zwrócić uwagę, jak zamawiacie skuter? Rzeczy takie prozaiczne, wiadomo, światła, hamulce, żeby w ogóle działał, żeby się nie rozwalił tam za zakrętem. Bardzo ważne. Pip. Klakson. Klakson jest niezbędny, jeżeli jeździcie po indonezyjskich ulicach. Dawać im znać, że jestem tutaj, żeby ciebie nie przejechali po prostu. Bardzo ważne. Jeszcze cyk, tutaj. Ważne, żebyście mieli troszkę miejsca na kaski, żeby wam tych kasków nie ukradli. Bardzo ważne. Nie zostawiajcie paszportu. Bardzo ważne. Pamiętajcie o kaskach. Bardzo ważne. Jeżeli zobaczycie, jak jeżdżą tutaj kierowcy, to zapragniecie mieć kask. W życiu bym nie pojechał z kobietą w ciąży. Jeżeli nie czujecie się zbyt komfortowo jeżdżąc motorem, możecie używać aplikacji takich jak Gojek, Grab lub Bluebird.
Mówiąc o Grabie, to właśnie go musimy zamówić, ponieważ zobaczcie, ile mamy bagażów. Przyjechaliśmy tutaj na 3 miesiące, więc nie damy rady tego wszystkiego przewieźć na skuterze, chociaż czasami były takie historie w naszym życiu. Wchodzimy sobie w aplikację, wybieramy w tym przypadku autko i wpisuję sobie miejsce docelowe Home 46. Tam nas możecie znaleźć, przez miesiąc tam będziemy, więc jakbyście się chcieli spotkać, to zapraszamy. I tak, mamy cash i po prostu bukujemy 50 tysięcy i szuka nam tutaj autko. Jest i Grab,
Tak, przyjechał nasz Grab, taki wielki. Bardzo duży.
a tylko ja jadę. Piotruś jedzie i goni mnie skuterem.
Home 46 Canggu.
Yeah, do you know the place?
Yes. By map.
Okay, is it nice? Pomaga to, że kierowca i ty masz mapę i widzimy moją, jego lokalizację, bo często jednak występuje bariera językowa. How is the traffic?
Yeah. No, no, no. No, no.
A Piotruś tam jest za panem kierowcą. Mam nadzieję, że się nie zabije, machając nam. Nie chciał ze mną gadać.
Jazda po balijskich drogach bardzo dużo satysfakcji sprawia, choć nie jest prosta. Jest tutaj dużo ruchu, a ludzie nie jeżdżą najlepiej i nie są najbardziej uprzejmymi kierowcami w kwestii na przykład przepuszczania. Także pamiętajcie, kask i oczy dookoła głowy.
I tu jest nasz dom. Mam nadzieję, że będzie nam sprzyjał domek.
Jesteśmy w domku. W domku na najbliższy przynajmniej miesiąc, być może nawet dwa. Zobaczymy, jak to będzie. Oczywiście ogarnęliśmy sobie basen, bo nie jesteśmy przyzwyczajeni do takich temperatur 40 stopni. Szczególnie jak nosisz 100 kilo, spacer farmera. Dwa baseny tutaj są. Nie jest to jakieś bardzo drogie, ponieważ też nie jesteśmy bogaczami, więc wynajęliśmy coś takie pół na pół.
Płacimy za miesiąc za pokój z klimatyzacją, dostęp do kuchni wspólnej, basen wspólny, prywatna łazienka 6 milionów.
Prywatna łazienka.
Pokój jest gotowy. Chodźcie zobaczyć. Pachnie ładnie. Tu jest biureczko. Będzie można gdzieś pracować, nie krzywiąc sobie kręgosłupa.
Są kontakty?
Kontakty są, to jest podstawa, to jest pierwsza rzecz, którą zawsze sprawdzamy, to są kontakty.
Pewnie.
Łóżko, szafa i łazienka. Ale to nie wszystko, to dopiero początek, bo najważniejszy jest basen. Idziemy na basen? Hi!
Hej.
Więc to jest nasze miejsce odpoczynku, jest basen, są leżaki, a to jest nasza kuchnia. Piotrek bardzo dobrze czuje się w kuchni, więc mam nadzieję, że pasuje mu ta, która tutaj Wam prezentuję.
Jedząc.
Tutaj jest miejsce takiego relaksu, więc tu myślę, że będziemy też przesiadywać z naszymi komputerami, rozmawiając na Skype'ie z Wami, przyjaciele.